Dobra. No to witam serdecznie. To co ty kurwa łysy chciałeś zobaczyć? To jest ta druga nocka. <clears throat> W pierwszej nocy byli ci kosmici, co nas rypali w dupę. Tym razem będą kurwa. Zobaczymy. Dobra, trzeba się położyć spać.
Good night, my little gumdrop. Hope you're enjoying all the peace and quiet in our new home as much as we are.
Ach, te piękne kurwa jaja, broda. Kto by się spodziewał, że...
Time to go to work, work all night, search for underpants, hey. We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Time to go to work, work all night, search for underpants, hey. We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Oh shit, he's awake! What? This kid is awake! What the fuck do we do? Oh fuck! I guess we gotta kill him. Alright, fuck it, let's kill him. You fucked with the wrong gnome.
No to jakieś kurwa zgredki. Krasno gnomy kurwa.
I could be collecting underpants right
Czy mi zajebałeś się kurwa gaciach? Taka to jest kurwa nowa sytuacja. <clears throat> Kurwa cringe'owa trochę z tym nagrywaniem, ale...
now. I'm on a schedule here.
W końcu kiedyś chciałem być kurwa jebanym youtuberem. Więc zaczniemy ich napierdalać od procy Dawida.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Pierdolnie mok, skurwysyny mają HP. Dobra, AD. Je, frajer po mordzie. O kurwa, na strzała schodzą. <clears throat> Co jest kurwa? Ten mi jakąś trucizną zajebał, tamty ładuje kurwa swoją kurwa moc, przy kurwie cepę to zdechnie i spierdalają. Kurwa ataki jak te apokalipsa albo chuj wie co.
I could be collecting underpants right
Czy ja jako Żyd, bo moja postać jest kurwa Żydem, no to plagi egipskie trzeba im zajebać.
now. I'm on a schedule here. I wish I'd spend more time gathering underpants.
Spierdol totalny. I tak wygraliśmy pierwszą kurwa potyczkę.
Shit, he's too big! We can't beat him! Well, if you can't beat him, shrink him! Go ahead, Warlock!
<clears throat> Kurwa, zmniejszy mnie jebane. A bez kurwa syna.
This hat's going straight up your ass.
A teraz może być trudniej. Będziemy napierdalać gnomów, które są podobne do mnie.
I could be collecting underpants right now.
<clears throat> Już to nie są takie pizdy jak wcześniej.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Dobra. Chłopy mają tarczę, więc trzeba użyć na nich ludzie.
I'm on a schedule here.
Żydzicu. Trzeba użyć swojej żydowskiej mocy napierdalania po japie. No to była frajera. <clears throat> Przecież prawie chuja nie ma. Tu typek mi rzuca kurwa zaklęcia. Powiedzenie. Zaklęcie, zaklęcie. <clears throat> No to jak też na Żyda to przystaje, to Żyd musi być obrzezany.
I could be collecting underpants right now.
<clears throat> Więc użyjmy obrzeg kurwa kosa. No tego.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me. Cry!
<clears throat> No i zostaw. Wykastrowany kurwa. A jeszcze zapomniałem, że mogę się kurwa bronić. <clears throat> Ściągnijmy debuffy z siebie. <clears throat> Dobra, zdrowiałem od chuja. Co ja mam zajebać? Po prostu chyba.
I'm on a schedule here.
Zacznijmy od tego. <clears throat> A, bo to nie mam swojej zbroi, jak widzę. I kurwa, nie mam swojej dobrej rzeczy. <clears throat> On mi zajebał. Jebać.
You hit like a bitch. Fucking cocksucker motherfucker!
Po prostu kurwa teraz tańczymy.
I wish I'd spent more time gathering underpants. How?
Dobra, wykrwawił się jebany, wygraliśmy to potyczkę numer 2.
Holy shit, run!
Teraz trzeba ich kurwa skroić rzeczy. Jeszcze wziąłeś celą zapierdolić po łbie. Zesam się na japę. I chuj. Zobaczmy, czy mamy swoją kurwa zbroję. Mamy. Hem funkcjonariusza SWAT. Kosmiczny kombinezon kosmiczny. <clears throat> Rękawice taktyczne. Dobra. Jestem kurwa buffy i teraz jestem kurwa mały, więc mogę wchodzić do gniazd kurwa. <clears throat> <clears throat> To zmieni państwo możecie kurwa oglądać niezłą patologię. Sorry. <clears throat> Super skoczna piłka. Hełm gnoma, zobaczmy, co to jest, czy to opłacalne. Dodaj 15 punktów pancerza, obniż skuteczność wrogiego ataku, pipa większa o 3 tury co turę. Gdy jesteś zmniejszony, a. Do wyjebania. <clears throat> Mój hełm kurwa słota, podczas zaatakuj ponownie, kiedy zabijesz przeciwnika. <clears throat> Ale to musi być kurwa koślawe, co ja wam gadam. Kurwy, miałeś zdechnąć. <laughs> No to tak, jak to śpiewał Malik, jak ktoś się wkurwia, no to rozjeb mu łeb. O, to kurwa, zejdź z tego. No, biegniemy dalej.
I just sometimes feel like we should tell him the truth.
Why? So he can relive it all in his head? It's better that he can't remember.
But if he really has this gift, he's going to discover it again on his own anyway.
And then they'll try and use him for his gift, and he'll become a weapon. They won't stop looking for him. We have to keep everything secret, even from him.
I'm so frazzled. Will you just make love to me?
Of course I will, darling.
Ah.
<clears throat> Nie wiem, ja mam nadzieję, <clears throat> że jak plany są wstawić to na YouTube'a i wam podesłać tego kurwa linka, <clears throat> że mnie nie zbanują kurwa całego kanału. Znaczy ja będę kurwa oglądać skurwysyny. <clears throat> Te piękne dźwięki w tle. <clears throat> Dobra, jeden szczur zdech. Jeszcze tu kurwa parę. A i mu się zjebie na papę. A teraz bierzemy moc Ryku Smoka. Opalająca gra się zjebać tak totalnie, że się kurwa wszystko spali. I myk. Chuja jest swalczyło.
Dobra, dawaj frajerze, kurwa, na walkę. No spierdolę cię, jak będę mógł. Co jest na słuchawkach, kurwa, zmienię głośność. Jest chyba tragedia. Żyjemy teraz chyba stłuczonej butelki, którą dostałem od kurwa Menela. Dobra, lewy przycisk, pamiętajcie, lewy przycisk myszki. <clears throat> Na trzeźwego powiem wam, że lepiej się to gra. Więcej się myśli, a nie jak po kilku piwkach. Jak to było wczorajszego dnia z Mr. kurwa Łysym. Je potężne pierdolnięcie. Kolejna walka wygrana. Kroimy. Zbieramy, ekspimy. No, czekaj, ja tu mogę iść do góry. Tylko czy ja tu mam na pewno iść? No pierdolę, czy ja tego słucha, to złóżmy porukaczem. Czekajmy, jeb, kurwa. A spierdolamy, nasz prąd nie pierdolnął. Biegniemy, lecimy dalej. <clears throat> Chcę to w miarę szybko wam pokazać. Przede wszystkim kurwa łysemu. Ale dobra. No i taka to właśnie jest sytuacja.
Yeah! Fuck me!
Fuck yeah!
Oh, more!
No, mogę chodzić. Sorry. <laughs> Spierdolę wam po uszach. To jest właśnie łysego matka z kurwa sąsiadem.
Fuck yeah!
Yeah!
Oh, shit, the kid is still following us! He's not gonna stop until he finds a way to become normal size again! That means he's coming after you, Warlock! What? Oh, fuck!
<clears throat> Kolejna walka.
Fuck me!
W tym jeb...
Fuck me, you fucking cocksucker! Come on, fuck me, I said! That all you got, bitch?
Yeah, call me bitch.
I just did, you dirty little bitch!
Yeah, I'm a dirty bitch.
You hit like a bitch!
Want to see me in the panties?
Magic, bitch!
<clears throat> Właśnie tak. <laughs> Udało mi się obronić.
Kurwa przez... I tam kurwa gadanie w tyle, kurwa nie wiem co miałem mówić.
I'm on a schedule here.
Co wam jeszcze nie pokazałem? PG egipskie, jiu-jitsu, proca Dawida, obrzezanie, o.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Wir zagłady, o. Naciśnij A i D, aby rozkręcić swój drągal, tak.
I could be collecting underpants right now. No way!
No i się kurwa wyjebałem. Ale dobra. Możemy to powtórzyć. <clears throat> No i teraz to wyszło prawilnie. Dostał w pierdol. To miało być na początku. Dobra. <clears throat> Kroimy. <clears throat> Postoimy tu trochę, bo łysy musi napatrzeć, później powalić konia, wiecie to jest. No wiecie, w końcu to jest kurwa łysy. Dobra, koniec tego pierdolenia. Zjeżdżamy na dół.
I'm not changing you back.
Gonimy skurwysyna.
I don't care what you do to me. You couldn't just let it go, could you? You couldn't just let us take your underpants. No! You had to go and start asking questions! Well, now you shall see the true power of an underpants now! Now you've done it, fucker! It's time for some real underpants magic!
<clears throat> O kurwa, ten dźwięk. Ta muzyczka w tle.
I'm on a schedule here.
Kurwa, złoto.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me. I could be collecting underpants right now.
Czekajcie, się kurwa napiję.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Dobra, jestem. Napiłem się.
I'm on a schedule here.
No to zaczynamy walkę z majtkowym czarnoksiężnikiem.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Kurwa, ciężko mi się wymawiać, kurwa. Z tym bardziej, jeżeli coś kurwa nagrywam, to jest kurwa takie i jeszcze komuś to faktycznie kurwa pokażę. To jestem kurwa ciekawy, ile z was to faktycznie kurwa obejrzy.
Here comes some serious shrinkage. Hiya!
Chłop mnie od tyłu bierze. Skurwysynu. Od tyłu to kurwa nie po bożemu. Dobra, napierdaję po ludzku.
I could be collecting underpants right now.
Raz, dwa. O kurwa, ma zajebistą odporność. O. Dobra, zauważyłem, że trzeba podpalenia i takie inne mu zadupcyć. Bo to dobrze napierdala, a jak sam bije, no to chujnia.
You pig fucker!
Jeszcze?
Ah!
A mi napierdala po 4 stówki, a jak jego pierdolę, to bije go za jeden. Się zestrał. Czy na łóżko gdzie mojej starzy się pierdolił, no. Krwawienie ma wystarczająco. Chuj, trzeba innego napierdalać tego po prostu.
Cry!
Potężny atak, dobra. Mamy sposób na niego.
Oh shit, low bridge!
No nie, jaja lecą. Kurwa, jaki Matrix.
Jesus fuck!
Wygrana.
All right, all right, you wait!
Zostaw pierdol.
Take this! Take it! You can grow smaller, big, whenever you feel like it. All we wanted was to collect underpants to stop the Taco Bell from releasing its toxic green goo into our underground world. You see, the green goo is actually a...
Ła? <clears throat> Zgniotły mnie jaja kurwa starego. I już po pięknej nocy. Z pięknym kurwa snem, który był naprawdę. <clears throat> Zadanie, nowy poziom. I tak to wygląda. O, majster. Teraz, o, samemu się mogę zmieniać. A, przykurwiał w nosa, ty. Siema, geniu.
Hey kid, since a lot of our best guys are dead by your hand, can you help us collect underpants? We just need a few more to hit our quota. Sounds like you're in the market for some new underpants. Holy shit, you did it! This goes a long way toward making up for killing all our fucking friends.
Co tu miałem kurwa zrobić? A miałem te gacie mu nazbierać, dobra. To udało mi się zbierać. No i tyle chyba dla was. Aktualnie.
Sounds like you're in the market for some new underpants.
Jeżeli chcecie kurwa więcej, no chcę kurwa coś pykam w tą grę. I chcecie, żebym słowo nagrał, żebyście pooglądali to gówno, no to picie kurwa. PW albo gdzieś. Dobra, siemano guys.
Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants. Christ! Sounds like you're in the market for some new underpants. Sounds like you're in the market for some new underpants.